Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Wrocławianie w poprzedniej serii spotkań przegrali w Szczecinie z Wilkami. Przegrali, choć w inauguracyjnej kwarcie zaprezentowali kapitalny, ofensywny basket.
Zdobyliśmy trzydzieści sześć punktów i tłumaczyłem w, po zakończeniu pierwszej kwarty zawodnikom, że musimy poprawić defensywę, bo drużyna przeciwna rzuciła dwadzieścia sześć, z czego w granicach dwunastu punktów daliśmy im praktycznie za darmo. Jeżeli tego nie poprawimy, no to nie możemy pójść na wymianę. Zawodnicy podjęli inną decyzję i poszli z nimi coast to coast i to wpłynęło na to, że do przerwy przegrywaliśmy jednym, bo Paweł Mróz równo z syreną dał, oddał rzut za trzy, trafił i a tak bylibyśmy jeszcze w grze, może inny, inny prognostyk. Zdecydowanie za dużo błędów w defensywie, bardzo słabo jak na mecz z zespołem, który gdzieś tam bije się o czołówkę, to nie możemy sobie pozwolić na takie granie i, i na pewno wtedy zostaliśmy ukarani. Przeanalizowaliśmy to, mam nadzieję, że zawodnicy w najbliższych meczach będą zupełnie inaczej nastawieni do gry.
Cztery mecze do końca sezonu, każde spotkanie bardzo istotne. Wrocławianie zdają sobie sprawę, że nie ma już miejsca na błędy, jeśli chcą osiągnąć wielki wynik w tym sezonie.
Teraz nam zostały cztery mecze do końca i, i niby teoretycznie słabszy przeciwnik, aczkolwiek tak jak powiedziałeś, każdy mecz jest teraz ważny i, i dwa oczka się nam na, na pewno przydadzą i, i żeby te, te trzy mecze, cztery mecze do końca, żeby w każdym meczu wygrać.
M C K I S Jaworzno jest na pewno słabszą drużyną od Wilków Morskich, można powiedzieć też najsłabszą z pakietu czterech ostatnich, z którymi do końca sezonu zasadniczego będą się mierzyć wrocławianie.
W tej lidze każdy może wygrać z każdym. Ta drużyna walczy o to, żeby jeszcze ma szansę wyskoczyć z play-outów. Będą się o to bić w każdym meczu, czy grają u siebie. Oczywiście u siebie zdecydowanie są mocniejsi, ale na wyjazdach biją się, jeżeli się im da łatwiejsze pole do grania. <clears throat> Wówczas zdecydowanie korzystają z tego i się z nimi ciężko gra. Trzeba narzucić swoje warunki gry.
Najważniejsze mecze sezonu to czas dla najbardziej doświadczonych zawodników. To oni w tej chwili muszą brać ciężar zdobywania punktów na swoje barki, muszą stać się prawdziwymi liderami.
Czym bliżej końca sezonu, to teraz ci starsi zawodnicy powinni wziąć trochę więcej na, na swoje barki i, i jakby to pociągnąć. No i, no i mam, mamy kilku takich zawodników w drużynie. Jest mój brat, jest Rafał, jest, jest Szpyra, także, także no będziemy potem starać się yy, grać dobrze i, i, i żeby drużyna wygrywała.
Mecz W K K M C K I S Jaworzno w sobotę o szesnastej w hali A W F u przy Paderewskiego.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.